Witam w kolejnym filmiku. W ostatnich wyborach perfumowych to pierwszy, ten lepszy zostało wybrane, nie wiem jak tam kolejnościowo, ale Kasia wybrała Sana Jardin, Vanilla, chyba tak, Nomad, a Gosia wybrała Velours Gourmand Zaitsev. Powiem tak, oba odbieram pozytywnie, chociaż te Gourmand od samego początku pozytywnie i nie zmieniam zdania. Sana Jardin, że tak powiem, po trochę y, późniejszym czasie. Sana Jardin na początku to jest taka wanilia dosyć pijana, dosyć upojna, natomiast y, tam jest taki aspekt i wanilii alkoholowej, w sensie jakichś tam szlachetnych alkoholi i też takiej alkoholowości po rozpyleniu i to mi trochę przeszkadza. Natomiast y, po dosyć szybkim czasie jest taki bardziej aspekt drewna polanego czymś żywiczno-waniliowym i to już jest aspekt dużo ciekawszy. Natomiast nie zrobił na mnie ten zapach takiego wrażenia jak na przykład yy, Tiger by Her Side z efektem wiśniowości, takiej wiśniowości paczulowej. Jeżeli chodzi o Gourmand, Velours Gourmand, to jest za-, to zapach dla miłośników Angela, Mon Parfum z Micallefa, tego typu klimatów, ale powiedziałabym, że jest lepiej. Jest w pewnym momencie taka czekolada z taką przestrzenią przeszywającą owocową, ale taką po prostu takim chłodem. Ta czekolada jest taka wręcz yy, czekoladą paczulową, jednocześnie takim powiewem chłodu owocowego, z dodatkiem takiego powiewu, powiewu chłodu owocowego i to jest bardzo ciekawe. To jest jakiś wspólny nurt oczywiście z Angelem, trochę też z Innocentem, trochę z Mon Parfum, ale nie ma tej problematycznej nuty Angela. Wydaje mi się, że poziom słodyczy i takiej przejrzystości tego wszystkiego dosyć zbliżone do Innocenta. Mon Parfum są bardziej owocowe, <clears throat> także najbliżej temu zapachowi chyba do Innocenta klasycznego. W dawnej wersji, ponieważ jeżeli później były jakieś reformulacje, na pewno były, to ja znam tą dawną. Wiem, że jeszcze z tej serii yy, Zaitsev jeszcze jest inny zapach. Ale nie wiem jak tam nuty. Ale właśnie z tej droższej serii, jak dobrze pamiętam, były dwa na Luxury for Less. Jeszcze mogę dodać odnośnie Sana Jardin Vanilla Nomad, że po czasie to jest takie bardziej drewno niż wanilia. Drewno dosyć zbutwiałe i trochę lepkie. Przynajmniej tak to się na mnie układa.